Sędziowie mówią, że zawiłość tego prawa jest taka, że, że to jest kwestia czasu interpretacji, żeby każdego kierownika móc uznać za, za winnego.
Do gospodarki kraju, w którym zakazany jest optymizm.
Mm, tak.
No i jednak praktyka pokazuje i doświadczenie, że jednak warto trzymać zarówno tych wykonawców, jak i dostawców, trzymać na dystans, starać się. Cześć, cześć, witajcie, Kacper z tej strony.
I Jakub?
I dzisiaj opowiemy sobie o pewnej zależności, o pewnym zjawisku, o którym mało kto mówi. Generalnie ja też nawet nie pamiętam, czy kiedykolwiek wspominałem to na antenie. Na pewno mówię o tym podczas szkoleń, które prowadzę. Generalnie każdy kontrahent lub bardziej każdy wykonawca ma swój ter- w budownictwie, ale pewnie również w innych biznesach, ma swój termin przydatności do spożycia. O co chodzi? Chodzi o to, że mm, podobnie jak z miłością, podobnie jak w życiu rodzinnym, mm, jak kogoś poznajemy, to są motyle w brzuchu, jest, jest miłość, jest ekscytacja e, i po prostu mm, jakby ta współpraca, ta relacja się dużo lepiej układa i dużo lepiej po prostu funkcjonuje w tej początkowej fazie, tak? Obie strony są zadowolone ze współpracy, obie strony dowożą tematy na czas, obie strony rozliczają się na bieżąco, po prostu sielanka. Natomiast z czasem ta sielanka no, zaczyna się kończyć, te motyle w brzuchu zaczynają ulatywać i niestety pojawiają się pierwsze konflikty, pierwsze jakieś spory, co, co po prostu powoduje czy obniżenie jakości pracy, obniżenie po prostu jakości współpracy. No i, no i jakby zmierza to powoli do nieuchronnego końca, czyli do, do zakończenia współpracy między danymi kontrahentami. I tutaj w domyśle kontrahenci w budownictwie to jest po prostu klient, dostawca lub klient, wykonawca prac budowlanych. I tutaj w zależności od tego, co to jest za dostawca, co to jest za wykonawca prac budowlanych, tutaj już bez rozpatrywania problematyki, że tak powiem, klienta czy, czy inwestora, ten termin przydatności do spożycia, czyli ten termin y, trwania jakby tej współpracy jest krótszy lub dłuższy, no w zależności od człowieka, czy jest bardziej ugodowy, czy, czy po prostu ma wyższą czy niższą jakość prowadzenia i wykonywania prac. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, ponieważ ostatnimi czasy dwukrotnie zostaliśmy postawieni w sytuacji, gdzie współpracujemy z doświadczonym inwestorem, z inwestorem, który już jest na rynku jakiś czas i realizujemy z nim obiekt deweloperski w funkcji koordynatora nadzoru inwestorskiego lub kierownika projektu. No i ten doświadczony deweloper, doświadczony inwestor ma po prostu swoją, posiada po prostu swoją bazę kontaktów wykonawców w różnych branżach, z którymi współpracował, z którymi chciałby współpracować przy realizacji tego nowego dziecka, tego nowego projektu deweloperskiego. I co się okazuje? Okazuje się, że ci wykonawcy przez to, że już kilka lat współpracują z danym inwestorem, no, no dużo gorzej się z nim, z nimi układa relacja, dużo trudniej z nimi dogadać pewne kwestie dla nas podstawowe i naturalne do wykonania w przypadku po prostu wykonawcy, którego albo bierzemy z ulicy, albo po prostu z nami, z nami po prostu współpracuje przez, przez jakiś czas. No i dochodzi często do konfliktów, dochodzi często do sporów i dochodzi często do sytuacji, gdzie Ten wykonawca domyślny, który miał realizować dany zakres pracy, którego próbujemy dopiąć miesiąc lub dwa miesiące na, na realizację tego danego zakresu prac, no okazuje się ostatecznie, że on tego zakresu prac nie będzie robił albo ze względu na y, słabe warunki umowne, albo ze względu na słabe warunki cenowe, ponieważ ten inwestor, ten deweloper przyzwyczaił go w przeszłości do no, innych warunków, do, do innych zasad współpracy, do zasad współpracy, które nie są do końca bezpieczne dla niego, czy dla inwestycji deweloperskiej, którą realizujemy, i po prostu takiego wykonawcę no, należy usunąć jako najsłabsze ogniwo i, i poszukać po prostu kogoś nowego, nawet z ulicy, bo często okazuje się, że ten wykonawca z ulicy pierwszą robotę, jaką dla nas wykona, to ta robota po prostu będzie najlepszą robotę, jaką dla nas wykonał w trakcie swojej kariery, czy w trakcie po prostu całej współpracy z nami. Oczywiście my dążymy do tego, żeby pielęgnować relacje, dążymy do tego, żeby współpracować z tymi wykonawcami po prostu jak najdłużej się da, no bo dla nas to też jest po prostu wygodna opcja, że mamy zaufanego wykonawcę czy, czy dostawcę, z którym po prostu długo współpracujemy, nie musimy tracić czas na, poszukiwa- na poszukiwanie nowego wykonawcy i nie musimy ryzykować tym, że jednak mimo wszystko ten nowy wykonawca pomimo pieczołowitej weryfikacji przez nas będzie no słaby i, i nam po prostu tą budowę mm, zepsuje. Także tutaj jak, także tutaj jak wchodzicie w taką współpracę z doświadczonym inwestorem, z doświadczonym deweloperem, jako kadra inżynierska, jako inżynier budowy, jako kierownik budowy i zostają narzucani na was pewni wykonawcy, pewni dostawcy materiałów budowlanych, pamiętajcie, żeby porządnie, porządnie zweryfikować po prostu tego wykonawcę czy tego dostawcę, bo jeżeli on, ten dany dostawca ma złe przyzwyczajenia i współpracuje z danym inwestorem, deweloperem już długi czas, jest do danego inwestora, dewelopera przyzwyczajony, no to naprawdę możecie mieć y, duże problemy w trakcie tej realizacji, jeżeli, jeżeli po prostu tego wykonawcy, dostawcy porządnie nie zweryfikujecie.
To jest o tyle ciekawy temat, przynajmniej z mojej perspektywy. Zauważyłem coś podobnego prowadząc firmę wykonawczą również, że mm, tą relację można w podobny sposób przełożyć między wykonawca a inwestora, indywidualnego klienta, tak to nazwijmy. Był taki czas, kiedy wchodząc do nowego klienta, oczywiście wszyscy jesteśmy na pan, ta, ta relacja jest taka sformalizowana, wszystko idzie w miarę gładko, no bo jest pewien dystans, który powoduje, że, że każda strona się hamuje z, z pewnymi oczekiwaniami. Nagle się okazuje, mniej więcej po trzech miesiącach zauważyłem przy, przy realizacji stanu surowego, czyli będąc codziennie na, na budowie, widząc się co dwa dni, co dwa, trzy dni z inwestorem, po trzech miesiącach e, przechodzimy na ty i okazuje się, że ten kontakt zaczyna się trochę psuć, tak? No bo tutaj się zaczynają jakieś takie uszczypliwe czasami teksty, tutaj jakieś oczekiwania takie już nietechniczne, niezasadne czasami, tylko bardziej stricte wizualne, więc ten termin przydatności, tak naprawdę ten zwrot, termin przydatności, on się tyczy tak naprawdę ogólnie relacji, relacji w, w budownictwie. Widzę, że oczywiście warto budować poprawnie relacje, to o czym wspomniałeś, że tego nie można odsunąć na, na, na bok i co trzy miesiące brać nowego klienta, bo to też nie o to chodzi. Z tego firma jest rozliczana, z tego też deweloper jest rozliczany, czy, czy project manager tak samo, ale trzeba mieć na uwadze, że po pewnym czasie, tak jak fajnie porównałeś to do tego związku, tak? Już nie działają automaty, tylko trzeba się starać, trzeba chcieć, żeby efekt był zbliżony, żeby efekt był podobny, więc tutaj tak naprawdę każdy uczestnik tego procesu i nawet nie z definicji prawa budowlanego, tylko rzeczywisty uczestnik, czy to inwestor, czy to kierownik, czy to, czy to wykonawca, powinni pamiętać o tym, że te relacje mają termin jakiś, kiedy będą szły same z siebie, tak? Siłą rozpędu. I potem trzeba to wszystko albo zawalczyć o to i budować dzień po dniu, tak jak budynek, albo uznać, że niestety klient albo wykonawca stracił ten termin i trzeba przejść do, do nowego kontaktu, a tutaj ilość kontaktów w przypadku dewelopera czy, czy kierownika kontraktu tym bardziej jest bardzo ważna, żeby mieć ten portfel telefonów do, do każdego zakresu, żeby nie być uzależnionym od jednego wykonawcy, bo faktycznie może się okazać, że zbudowaliście kilkanaście, kilkanaście budynków, kilka inwestycji, to wykonawca rozdaje wam karty w, i, i nagle się okazuje, że czternasty, czternasty budynek blokuje wam firma budowlana, no bo nie macie kontaktów, nie wiecie, do kogo się odezwać, jaką alternatywne, alternatywę znaleźć i wykonawca to wyczuwa, tak? I wykorzysta to oczywiście na swoją korzyść. No tak czy siak też nie chciałbym, żeby posłużyła ta nasza refleksja wam na, na poczet usuwania i wycinania wykonawców, gdzie pojawi się jakiś problem do rozwiązania, tak? On się nie musi skończyć konfliktem, problemy należy rozwiązywać.
Tak, ja, ja jeszcze może to, tylko dopowiem, że też zauważyłem po sobie w szczególności, ponieważ ja mam z tym problem, że osoby, które są otwarte, mają tendencję do szybkiego skracania dystansu, do szybkiego przełamywania lodów. No jednak takie działania i takie zachowania w stosunku do klienta lub do, do wykonawcy powodują, że jednak ten potencjalny termin przydatności do spożycia tej relacji upływa szybciej.
Skraca się.
Skraca się i właśnie ty, ty powiedziałeś, że po trzech miesiącach jak się pojawiają prośby, powiedzmy, niezwiązane z realizacją, no to ja zauważyłem po sobie, że jeżeli zbyt szybko ten dystans skrócę, no to takie prośby i różne jakieś bardziej emocjonalne teksty czy powiedzonka pojawiają się znacznie, znacznie szybciej, także zwracajcie uwagę też na siebie, jakimi jesteście ludźmi, czy jesteście introwertykami, czy ekstrawertykami. No i jednak praktyka pokazuje i doświadczenie, że jednak warto trzymać zarówno tych wykonawców, jak i dostawców, jak i klientów No po prostu starać się trzymać na dystans, starać się trzymać ten zawodowy dystans, ponieważ jeżeli zbyt mocno i zbyt szybko go skrócimy, no to tutaj ryzykujemy po prostu, zanim ta relacja się na dobre poukłada, jakimiś dziwnymi sytuacjami, które mogą spowodować, że ta relacja zakończy się szybciej niż wszyscy się spodziewają.
I tu uwaga, jako uzupełnienie dla, do, do tego, co powiedziałeś, dla deweloperów stricte, jeżeli macie zatrudnionego kierownika kontraktu czy, czy, czy inwestora zastępczego, jak ognia unikajcie budowania takich otwartych relacji z wykonawcami, tak? Czyli już wy stricte jako ostatnia instancja zostajecie jako niedostępny, wręcz siedzący gdzieś na tronie król, którego, którego wykonawca prawie że nie może dotknąć, a już na pewno nie może pogadać sobie o głupotach i przejść na ty. No bo po to macie menadżera, który zajmuje się tymi wszystkimi działaniami operacyjnymi na budowie, żebyście wy mogli w razie co wejść z, z taką powiedzmy chłodną kalkulacją, oceną i absolutnie z opinią nie do podważenia, tak? No tutaj nie ma zupełnie potrzeby, żebyście wy budowali jakiekolwiek relacje bezpośrednio z, z wykonawcami.
I płynnie przechodząc przez tą mentalność polskich wykonawców czy klientów, powodującą po prostu, że te relacje mają tendencję, szczególnie w tej branży, mają tendencję do trwania zbyt krótko. Przejdźmy sobie generalnie do mentalności i gospodarki tego kraju, do gospodarki kraju, w którym zakazany jest optymizm.
Mm, tak jest, no temat, temat rzeka tak naprawdę, ale tutaj uznaliśmy z Kacprem, że warto o jakieś takie na, nasze uwagi wypowiedzieć. Oczywiście one się w, zapewne w większości pokrywają z, wa- z waszą oceną obecnej sytuacji. Zakładam, że, że kanał ogląda sporo osób, które są przedsiębiorcze, które chcą coś zmienić i, i, i po to są na bieżąco, po, co, po to poszerzają wiedzę, żeby móc posiadać narzędzia do realizacji swoich celów. No i nie da się ukryć ogólnie, patrząc po gospodarce, po tym, co się dzieje i jakie, jakie fundują nam nasze władze rozwiązania na, na te problemy, które nas spotykają w tych tam no, dość trudnych, przyznajmy, czasach. Oczywiście one mogą być trudniejsze, więc też nie ma co płakać, że jest dramat, ale, ale uważam, że w tej chwili no, potrzebowalibyśmy trudnych, ale mądrych decyzji. I tutaj oczywiście od razu przychodzi, przychodzą na myśl stopy procentowe. Akurat jesteśmy na gorąco po przepięknej akcji pana Glapińskiego, który tak naprawdę robi jedno, mówi drugie. Efekt jest oczywiście...
Nie no, traktat, traktat sopocki utrzymany.
<clears throat> Traktat Sopocki, tak, obiecał, zrobił, a następnego dnia zamieszał w kotle tak, że efekt jest, jest odwrotny. No takich wrzutek jest dużo i tutaj z perspektywy przedsiębiorców, którzy są w tej karuzeli legislacyjnej w cały czas rozbujani, kręci się w głowach już od, od lat. Teraz na gorąco wchodzi nowe, nowe prawo budowlane, w sensie oczywiście jest opiniowane w tej chwili, ale następne zmiany w tej naszej ustawie, które Jeszcze dodatkowo wprowadzą no, takie zmiany, które będą wymagały przede wszystkim uwagi. Już pomijam fakt, że wiele, wiele ustaw wpisanych na kolanie i rozporządzeń, które trzeba na bieżąco analizować. Efekt jest odwrotny od zamierzonego. No właśnie nie wiadomo, na jaki efekt one były zamierzone, więc tutaj też nie jest to może w, w ramach mojej oceny, ale tak czy siak w prawie budowlanym znowu będzie coraz większa ilość odpowiedzialności cedowana na kierownika budowy. On się stanie tak naprawdę już będąc osobą tymczasowo na wolności, to się z Kacprem śmialiśmy, że faktycznie to już tylko na warunkowym tak naprawdę jest z urodzenia kierownik budowy, bo to jest od razu wyrok, uzyskując te uprawnienia.
Śmiech przez łzy.
No bo tak jak gdzieś tam w kuluarach sędziowie mówią, że zawiłość tego prawa jest taka, że, że to jest kwestia czasu interpretacji, żeby każdego kierownika móc uznać za, za winnego. Tu, tutaj po rozmowie z jednym z inspektorów bardzo doświadczonym właśnie a propos tej nowelizacji prawa, ustawa, prawa budowlanego, no już tutaj kodeks, kodeks karny wchodzi na, na odpowiedzialność dla, dla kierownika budowy, więc naprawdę boję się, co będzie z tymi osobami technicznymi w procesie inwestycyjnym, które sprawują samodzielną funkcję techniczną w budownictwie, bo faktycznie za chwilę będzie kierownik budowy tylko od pilnowania papierków, zgodności z ustawami, nie z dokumentacją i już wiedza techniczna i doświadczenie nie będzie miało żadnej wartości, bo nie będzie na to czasu. To też oczywiście ma przełożenie na sam proces budowlany i tym samym inwestycyjny. Cały proces inwestycyjny przez przez te sytuacje, które, które nas dotykają, przez te stopy procentowe już jest utrudniony. Sami wiecie, jak, jak ciężko jest w tej chwili z finansowaniem inwestycji. I z jednej strony trudne czasy dają możliwości, tak? Ludzie przedsiębiorczy powinni w tej chwili zakasać rękawy i wziąć się do roboty. Ciężko jest po prostu przy, przy, przy takim prawie, tak pisanym prawie, bo oczywiście my próbujemy, szukamy rozwiązań, na co władza nam funduje nowe, nowe zmiany, żebyśmy tylko, broń Boże, nie znaleźli sposobu rozwiązania tych problemów, które nas dotykają. I oczywiście problemy będą, a tutaj po prostu szerszy kontekst jest taki, że ogólnie nie ma u nas tendencji takiej inwestycyjnej, zwłaszcza jeżeli chodzi o fundusze. No nie, nie są to dobre warunki, nie jest to podatny grunt do spokojnego wzrostu i rozwoju. I tutaj też to troszeczkę wpływa ocenę przedsiębiorców w Polsce, no bo faktycznie trzeba tak lawirować w tym wszystkim, że efekt jest taki, że reszta społeczeństwa faktycznie zaczyna, zaczyna nazywać nas kombinatorami. A to tak naprawdę wynika z tego, że my chcemy przeżyć, tak? My chcemy dalej być przedsiębiorczy, chcemy dalej się rozwijać, chcemy mieć możliwość, a te możliwości są nam zabierane. Cieszę się, że, że tak wiele osób dalej w tym wszystkim funkcjonuje, widząc was, którzy oglądacie już nasz kanał, nasz kanał cały czas, że dalej działacie, dalej próbujecie, rozwijacie się. Zresztą też od wielu klientów indywidualnych zauważam takie mądre podejście do, do, do finansów. To na pewno będzie plus tego kryzysu, że w końcu zaczęliśmy rozmawiać o finansach i powoli zaczynamy rozumieć finanse. Nie mówię oczywiście, że wszyscy w Polsce, bo to oczywiście nie jest prawdą, ale widzę, że to spowolnienie, to utrudnienie daje, daje taki bodziec do wzrostu. Myślę, że przy lepszych warunkach zewnętrznych no, efekty by były niesamowite. Niestety, tak jak to hasło wspomniane przez ciebie, optymizm zakazany. Z drugiej strony chcielibyśmy uśmiech na twarzy widzieć, ale wszyscy są tak zajęci i zmęczeni pracą, że nie ma chwili, żeby się uśmiechnąć i żeby jakieś tam pozytywne wnioski wyciągnąć z tych ostatnich kwartałów. No ale idzie koniec roku, będą podsumowania. Bardzo chciałbym was wszystkich widzieć też za rok <laughs> przy urnach i, i to nie, nie, nie ten, nie jest polityczna żadna wstawka, ale generalnie miejmy nadzieję po prostu, że, że starczy siły, żebyśmy mogli faktycznie brnąć dalej w to, co idziemy.
Przy urnach.
Jeżeli chodzi o prawo budowlane, to też pewnie zrobimy podsumowanie, jeżeli ta ustawa czy nowelizacja wejdzie, no bo na ten moment to są, to są tylko takie urywki, powiedzmy, które gdzieś tam e, się pojawiły na etapie, na etapie opiniowania tej ustawy.
Ogólnie mam, mamy wrażenie, biorąc pod uwagę sytuację w branży i rotację wśród firm budowlanych czy wśród y, osób pełniących funkcje techniczne, że y, budownictwo to jest taki wstęp, prowadzenie firmy budowlanej czy działanie w budownictwie to jest taki wstęp, takie przedłużone powiedzmy szkolenie, przedłużone studia, po to, żeby potem móc zmienić branżę i działać po prostu skutecznie w innej branży, bo można odnieść wrażenie, że nawet firmy, szczególnie firmy wykonawcze czy osoby ogarnięte, które w branży budowlanej działają, gdzie nikt by się nie spodziewał, że, że one nagle podejmą decyzję o zmianie, no po prostu te osoby znikają z rynku nagle i po, po szkoleniu czy, czy, czy po stażu, no jakby przechodzą na przykład do branży I T, czy do branży handlowej, czy, czy do spedycji. Takie, takie zjawisko jest nagminne. Nie wydaje mi się, żeby takie zjawisko było tak samo mocno obecne na przykład w branży medycznej, w branży I T, że nagle jakiś informatyk siedzi i po prostu podejmuje decyzję, że nie, nie, że generalnie ta informatyka to bez sensu, warunki pracy są beznadziejne, to z, z, zacznę działać w budownictwie. No chyba nigdy, chyba nigdy nie słyszałem o, <laughs> o takiej, o, o takiej sytuacji.
Mhm. Nie w tę stronę. Tam jest też zakaz wjazdu.
Tak, także tutaj z tym optymizmem i z tą sytuacją gospodarczą naprawdę nie jest lekko. Coś jeszcze chcesz, czy...
Nie wiem, tak. No jest, jest ciężko, ale tak musi zostać chyba faktycznie.
Tak, tak, żadnego pozytywu nie będzie dzisiaj.
Tak musi zostać. No, trochę mnie poniosło, czekaj, to muszę coś dowalić jeszcze bardziej. A wczoraj mi urwało nogę i jestem bez nogi.
No, no dobra, słuchajcie, to wszystko na dzisiaj z, z tego nagrania. Trzymajcie się, do zobaczenia, na razie.
Na razie, hej.
Hej, hej, cześć, cześć.